Hej, tu Misia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale razem z...
Hej, tu Kacper, cześć, witam was na kanale Misi. Zobaczcie, co zrobiła ze swoim aparatem. To jest Misia z zaświatów.
Tak, widzicie mnie podwójnie. Widzicie? Tutaj się pojawia.
To są dwie tumisie.
Ale to ze względu na to, że po prostu stłukłam sobie szkło hartowane, no i nie chcę na razie go zdejmować, no bo jest jakby całe, tylko jest taka właśnie rysa na aparacie przed nim, ale mniejsza o to, będę po prostu więcej nagrywać aparatem z tyłu, tylnim, dokładnie.
Tylnim.
Ale najważniejszy gość, który tutaj się znajduje w samochodzie, to uwaga!
Będziesz tak jak Najzdu. Hej, <laughs> chodziło o mnie?
Nie, Bobeczek jedzie z nami do stajni i pierwszy raz spotka swojego brata drugiego. Nikosia już aż za dobrze zna, no bo mieszka z nim oczywiście.
Brother from another mother.
Ale dzisiaj pozna Quevedo i zobaczymy reakcję. W ogóle Quevedo bardzo lubi i kotki, i pieski, jest zawsze zainteresowany nimi, więc mam takie wrażenie, że może to być fajne spotkanie. Taki jest plan. No, jedziemy. Bobek, ekscytujesz się? Wyglądasz prześlicznie. Ale czy...
Wzięłaś mojego sweterek?
Nie, nie ma sweterka.
No.
Nie, dzisiaj jest na plusie, więc...
Mi przed chwilą mówiłaś, że mam brać poczwórne skarpety, bo jest mega zimno.
Ale to dlatego, że mi było zimno. A teraz cisza, bo nagrywam Bobeczka, jak sobie liżę łapkę. On w ogóle mega ładnie podróżuje w aucie, to jest super. Ładnie siedzi sobie w posłanku, oczywiście ma tam przypięte wszystko pasami. On też jest przypięty, więc spokojna głowa. Podróżowanie bezpieczne. No i jesteśmy z Bobkiem w stajni.
Idziemy.
Oczywiście przywitało nas okrutne błoto. Bobek, patrzysz, widzi konia pierwszy raz, tam patrzył na tego siwego. Gdzie ty jesteś? Co ci rodzice to wymyślili? No, trochę warunki oczywiście. Patrz, poczekaj, weź pokaż jego minę na to. Co to?
On jest mega odważnym psem. On się bardziej ekscytuje niż się boi czymś, więc będzie pewnie excited.
Co to za dźwięki? No. Idziemy, już go widzę. Boże, patrzcie ile koni. Dziecko teraz zobaczy. <laughs> Idziemy, idziemy na pastwisko, już tu widzi te duże bestie.
Tutaj stoi, tak?
Nie, kochanie, nie.
<clears throat>
<laughs> Tu zapraszam. Co to Bobby?
Oni patrzą na siebie?
Nie, jeszcze nie.
To nie jest nasz koń.
To nie jest nasz Kacper.
A nasz jest tamten daleko.
Nie.
Tak, za tym niebieskim.
Nie. Gdzie za niebieskim? Nie.
Za tym, co ma niebieską tą.
Boże, Kacper! Nie rozpozna...
A to tamten, z tą różową łapką.
Tak! Tak, ten <laughs> z opatrunkiem to nasz.
Idzie.
Idzie, Quevedo.
I to moja wina, że wszystkie są brązowe i mają na czole białą kropkę?
Nie komentujmy tego. Jak można rozpoznać Quevedisia? <laughs> Quevedo, twój braciszek.
Bo ma sapkę.
Patrzę sawkę emocje, na spokojnie, wiesz. Cześć! Cześć, kochanie.
Zobacz.
Zobaczcie.
O. Dobra, weź go na ziemię, może niech sobie albo się, wiesz, oddali, żeby na siłę go tak nie przybliżać. Wow, Bobby! No, trochę się boi.
Co to za demon?
Chodź, Bobek. Chodź, Bobby. To jest też mój synek. Hello, daj mu smaczka może. Czekaj, trzymaj.
Super.
Super pies. Yes. On ma w oczku coś. A teraz będziesz miał spotkanie z innymi bestiami. Z Olą i z Matim. <laughs>
Nowe bestie.
O, Lowka! Patrzcie, to jest Bobby, to jest Mati.
Ej, co te konie się tak odpaliły?
Nie wiem.
Nasze?
Cześć!
Nie. Cześć, słodziaku, cześć. Ojojku, ojojku, ojojku.
No, buziacki to on pierwszy.
Buziaki, buziaki. Jezu, Jezu.
W końcu jakieś ludzkie zwierzęta.
Tak, tak. <laughs> Nie te straszne konie.
Wiecie, jak się boi koni?
No.
Boi się?
No ma takie, że... Ale dobrze, no chociaż nie szczeka i nie prowokuje, nie?
A chcesz pobiegać z lowką?
Tak?
Ej, dawaj, poznamy go z Lowką, może będzie się mniej takiego małego bał.
Dobra.
<laughs>
Dobra.
No tak, bo jest duża różnica.
Ale lepiej tego nie nagrywaj.
No bo Quevedo to bestia.
Możemy go puścić na pastwisko.
No tak, już możemy powoli poznać.
Tak, na pewno.
Przewróć się, będzie tak biegł.
No tak. Kolejne spotkanie z Dilą, proszę bardzo. Ojony! Smoczyca.
Co to jest?
Co to?
Ładny pachnie. Bobby, teraz ty tak zrób.
<laughs> Nie, Bobby tak nie robi. No tak, z tatą i mamą blisko jest najlepiej. Chodź, żeby cię prąd tam. Albo Lukas.
Nie ma już opuchnięte.
<laughs> Patrz, jak idzie.
Nie ma już w ogóle opuchnięte.
Chodź.
A puść go ze smyczy.
No już.
Kiedyś wilki polowały na jelenie.
Patrz, patrz, patrz. Dobrze, Lowka.
Co, sytuacja się odmieniła.
No właśnie. Patrz, chcę cię poznać. Super, co? No dobrze, dostaniesz smaczka za bycie grzecznym jest.
A spróbuj tak bliżej koni dać mu. Zobaczymy, czy podejdzie.
Nie, bo koniec.
One podchodzą, chcą smaczkę.
Super.
I teraz między nimi.
Dobry pies. Ale za mną, tak? Ja jestem twoim obrońcą.
Ale zaraz, smaczka jest nawet gotów zginąć. <laughs>
Lowka? Chcesz się bawić z Lowką?
Z dzieciakami jakoś lepiej mu się ten.
Szczureczek. O, tutaj jest boks twojego brata. Tu możesz sobie spać. Fajnie. O, już ma obiad. Proszę bardzo. Ekstra.
Ale niuchy lecą.
No, dobrze, poznaję go po zapaszku.
Bobby ma mega chrapkę na te pudełka.
A to może to zjeść? Nic nie zje przecież.
Nie wiem.
Ej, chcesz uprząż dla pieska?
Patrz, jakie fajne.
Podoba ci się w pokojach u kolegów?
Reakcja Kacpra na myszyki Oli.
To wygląda jak kaszana totalna.
<laughs> Nie, to wygląda jak kasza gryczana po prostu.
No mówię.
To wygląda jak jakaś owsianka czekoladowa.
No, chyba już raz jedzona.
Idziemy dać lekarstwo Quevedo pomiędzy smaczkami.
Zostaw.
Wczoraj się udało tak mu dać, więc mam nadzieję, że dzisiaj również.
Zostaw, Bobby. Zostaw.
A jeżeli chodzi o to, co w ogóle stało się Quevedo, że ma taką opaskę, w sensie opatrunek na nodze, to wszystko Wam opowiem w dalszej części tego filmu.
Bobby. Zostaw. Bobby. Dostałem misję dać Quevedo takiego burgera. A przed nami para numer 9.
Bobby i Misia, idziemy dać lekarstwo braciszkowi. Nie?
Zobaczymy.
Chodź. Quevedo! Mój brat idzie, nagraj go. Patrzcie, jacy fajni jesteście. To jest mój kotek, mój piesek i mój koń. Bobby! Bobek, gdzie ty?
Ale tak mi się podoba, jak Quevedo jest nim zafascynowany.
No. Już Bobek.
Może liczy na to, że będzie stał z nim na kwaterce. Kurde. Jak to takie zdziamdziać? Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, nie bój.
O, wziął całe? I teraz, żeby nie wypluł.
Szybko musi zajeść drugim.
Jest. Super.
Brawo, Quevi.
Czekaj, niech jeszcze połknie do końca. Nie wypluwaj. Wymemlaj do końca. Powkurzaj się.
Wkurzył się.
Połknął?
<laughs>
<laughs> Odetchnął. Nie no, połknął chyba, nie?
No tak, ale zobacz, jak on mnie, kurde, po prostu wydziedziczy z tej rodziny.
<laughs> No dobra, obiecałam Wam w kilku słowach chociaż powiedzieć, co się stało znowu z nogą, tą nieszczęsną nogą prawą Quevedo. Więc, moi drodzy, sytuacja wyglądała tak, że w poniedziałek wracałam z kawaliady bodajże. Przyjechałam do stajni jakoś o 18 i patrzę na nogę Quevedo, a jest spuchnięta w tym miejscu, w którym ma bliznę po naderwaniu, jeszcze taką leciutko widoczną. Ogólnie spuchnięta gira grzejąca, więc wyobraźcie sobie, w jaką panikę wpadłam znowu. Oczywiście zadzwoniłam od razu do naszego weterynarza, no i umówiliśmy się, że w środę przywiozę go do kliniki, a do tego momentu mam po prostu robić opatrunki z Rivanolu, chłodzić nogę, no i tak zrobiłam. I mamy środę, przyjechałam do kliniki. Ogólnie nastawiałam się naprawdę na to, że może stać się wszystko, może być to kolejne naderwanie.
Z wielką paniką podchodziłam do tematu, no ale co się dziwić, znowu po prostu ta nieszczęsna prawa noga. Jeszcze w takim miejscu, gdzie właśnie ta blizna. Lekarz, weterynarz zaczął badać tą nogę, ogolił te ścięgno i patrzy, że Quevedo ma ranę. Ranę kutą na tej nodze, tam gdzie właśnie jest ta blizna. I powiem Wam, że byłam w takim szoku, naprawdę nie spodziewałam się takiego scenariusza, bo ja oglądałam tą nogę i ona jakby nie widziałam żadnej rany. Tak samo potem kolejnego dnia był inny weterynarz u nas w stajni, też patrzył na tą nogę i też nic nie zauważył, więc po prostu taka dziwna akcja. No ale szczęście w nieszczęściu okazało się, że jest ta rana i to właśnie dlatego spuchła noga, dlatego zaczęła grzać. I dzięki po prostu Bogu zrobiliśmy USG i ścięgna są czyste, także najgorsza rzecz się nie stała. No i teraz co? Quevedo miał opatrunek, antybiotyk brał i tak sytuacja nasza wyglądała. Musimy poczekać, aż ta rana się w miarę ogarnie, no ale dzięki Bogu, tak jak mówię, nie stało się najgorsze. Dlatego powiem Wam, że ogólnie ta rana kuta, nie mam pojęcia skąd się wzięła. Mogę mieć swoje przypuszczenia i jakieś domysły, ale no jedyne co wiem, to wiem, że chcę bardziej monitorować to, jak Quevedo się zachowuje w boksie, co się dzieje w boksie. Stąd moja decyzja, żeby w końcu założyć kamerę. Ja już od samego początku chciałam założyć kamerę, ale ta akcja teraz była takim impulsem, żeby rzeczywiście to zrobić i zrobiłam to z pomocą Matiego i Aleksy, a to pokażę Wam w dalszej części tego filmu. Dobra, ten vlog to będzie trochę taki łączony z kilku dni w tygodniu. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. A dzisiaj w końcu, ale to w końcu montujemy kamerę w boksie u Quevedo. Powiem Wam, że po tej sytuacji, którą Wam opisywałam z nogą, chcę mieć większą kontrolę po prostu nad tym, co Quevedo robi w boksie. Więc w końcu będzie oczywiście Mati mi pomoże zmontować tą kamerę, bo ja i moje skille elektryczne to wiecie, takie mocne 2 na 10, także będzie pomoc i mam nadzieję, że dzisiaj nam się uda i będę mogła sobie obserwować, jak Quevedo żyje w boksie. Ej, dobra, zobaczcie, jak ta kamera wygląda. To będzie po prostu profeska taka, <laughs> że już nic, ale to nic się przede mną nie ukryje. I działamy teraz. Mam nadzieję, że uda nam się ją bez problemu zmontować. Mati, jak oceniasz? Co?
Damy radę.
Damy radę, mamy śrubokręt <laughs> w formie nożyka. I jazda. No dobra, moi drodzy, to już jest oficjalne. <laughs> Patrzcie, jaką super dostałam naklejkę do kamery. Troszeczkę musieliśmy ją zmienić oczywiście na koń monitorowany. No ale teraz to już będzie po prostu security na pełnej. A tutaj Mati, Boże jedyny, <laughs> Stasiu.
Tu wejść.
Nie chcesz... Boże, jak się zwalisz, to będę miała wyrzuty sumienia. <laughs> Jak Spider-Man. Lecisz.
A dobra, dobrze.
No, wasza ma w ogóle inny kształt, nie? Kamera jest taka...
No, jest taka tuba.
Tuba. Tak. <laughs> Nie każdy bohater nosi pelerynę.
Mam drabinę!
<laughs> Ma drabinę. Tak. <laughs> Pięknie. Dobra, pojawiły się pierwsze problemy techniczne, bo uwaga, mamy złą przełączkę, potrzebujemy taką cienką, a mamy te takie okrągłe. Także Ola z Matim pojechali do Mrówki, żeby kupić tą przełączkę, mam nadzieję, że będzie. I będziemy lecieć dalej, ale no powiem Wam, że zmontowanie tej kamery, zamontowanie tej kamery to nie jest taka prosta sprawa i właśnie jestem mega wdzięczna, że jest Ola i Mati i mi pomagają. Znaczy nam, mi i Quevedo w sumie.
Od razu lepiej. No.
Masakra. Drodzy, kochani, napiszcie Matiemu, że jest najlepszy. Tu inżynier działa. <laughs> Konie też dzielne. Oficjalnie mamy to, kamera zainstalowana. Quevedo, pokazujemy kamerę. Będę teraz wszystko widzieć, co będziesz robić. Już nie będziesz mógł broić, tylko będziesz musiał być dobrym synkiem. Tada! Okrąglutka. <laughs> Brawo, Mati, udało ci się!
Dziękuję, dziękuję. Wszystko na trytytki, na przedłużacze. Bez zasad BHP, nie róbcie tego w domu ani w stajni. Zamówcie mnie, nie jestem drogi. 3 stówki macie.
O, widzicie, usługi Mati Ski. Można powiedzieć, że już standardowo dogrywam końcówkę tego samego dnia, jak montuję ten film. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. I powiem Wam szczerze, że naprawdę gdyby nie Mati i Aleksa, nie dałabym rady z tą kamerą i ogólnie pewnie będzie dużo pytań, co to za model i tak dalej. Napiszę Wam tutaj gdzieś, jak się nazywa. Nie wiem, czy do końca teraz polecam, bo mam duże problemy z aplikacją, ale no wydaje mi się, że będzie dobrze, że to jest kwestia jeszcze kilku dni, żeby dopracować trochę pewne kwestie techniczne z kamerą i będzie ok. Dajcie znać, czy Wy monitorujecie swoje konie, czy nie macie kamer. Jestem bardzo ciekawa, czy tutaj właśnie jest większa grupa, która to robi, czy większa, która tego nie robi. Jestem ciekawa i żegnam się, kochani, z Wami. Pamiętajcie, że widzimy się w każdą środę o godzinie 15. Możecie w ogóle pisać, co chcielibyście oglądać tutaj u mnie na kanale. Jeden mocny odcinek na pewno pojawi się za bodajże 2 tygodnie i myślę, że bardzo Wam się spodoba, ale dawajcie oczywiście swoje pomysły. Ja wszystkie komentarze czytam, staram się na większość z nich odpowiadać i też pewnie widzicie, że już nie ma podwójnej misji, tak jak na początku filmu, bo jednak zdjęłam to szkło hartowane, bo mnie wkurzało. Dobra, kończę. Pa, pa!